Witam Was serdecznie, moi drodzy, i w tym materiale powiemy sobie, co należy zrobić przed czwartym kwartałem, żeby wycisnąć go jak najlepiej. Ja nazywam się Marcin Mudrak i ten materiał przygotowałem z myślą zarówno o osobach początkujących, jak i osobach, które już na Amazon K D P swoje produkty sprzedają. Omówimy sobie dokładnie pięć tematów, które musisz wziąć pod uwagę, jeżeli chcesz zarobić dużo w czwartym kwartale. I teraz tak. Pierwsza sprawa jest następująca. Jeżeli masz już produkty, które się sprzedają cały rok, są to produkty bardzo uniwersalne, produkty low content, medium content, które można dostosować pod święta właśnie, to należałoby coś takiego zrobić. I tutaj mamy tak naprawdę dwie drogi. Pierwszą z nich jest to, że masz przygotowaną okładkę i wnętrze, i opis, łącznie z A plus content, właśnie pod różnego rodzaju okazje, takie jak Boże Narodzenie czy Halloween. A druga droga polega na tym, że produkt, który już Ci się sprzedaje przez cały rok, tworzysz w całości w wersji świątecznej. Czyli zakładam, że masz na przykład jakiś planer, nie wiem, niech to będzie cleaning checklist planner, cleaning checklist journal i ten produkt sprzedajesz przez cały rok po prostu w takiej wersji bardzo uniwersalnej. Chciałbyś czy chciałabyś sprzedawać taki produkt, ale w wersji świątecznej, więc tworzysz go od nowa. Wiadomo, co to jest wersja świąteczna, tak? Mikołaje, bałwany, kolory czerwone, zielone, jakieś ostrokrzewy i to wszystko publikujesz raz jeszcze, skupiasz się tym produktem stricte pod właśnie czwarty kwartał i wrzucasz go przed październikiem najlepiej, żeby jeszcze zdążył się na wiele tam słów kluczowych związanych właśnie ze świętami zaindeksować. Którą drogę ja polecam? Tutaj też można by dyskutować, dlatego że każda zmiana w naszym produkcie, typu podmiana okładki wnętrza, każda większa zmiana, a taką właśnie podmiana wnętrza jest, wiąże się z tym, że produkt będzie musiał przejść ponowną weryfikację, a to się może różnie zakończyć, dlatego no, dużo łatwiej będzie Ci sprzedać produkt, który już ma historię sprzedażową w wersji świątecznej, niż produkt, który będzie świeżym produktem. Natomiast dużo bezpieczniej jest zrobić to po prostu opcją numer dwa, czyli stworzyć osobny produkt, który będzie stricte przeznaczony na ten właśnie świąteczny okres. Wszystkie elementy, takie jak okładka, wnętrze, jak opis tego produktu, jak A plus content, jak oczywiście słowa kluczowe, muszą być dostosowane pod święta i nawet jeżeli to jest produkt, który u Ciebie sprzedaje się cały rok, to dla wersji świątecznej musisz zrobić osobny research, jeśli chodzi o dobór słów kluczowych i jego pozycjonowanie. Po drugie, jeżeli nie masz jeszcze takich produktów, to warto je wrzucić do swojego portfolio. Produkty tak zwane gift friendly, czyli to są różnego rodzaju produkty, które możemy komuś po prostu podarować jako prezent. Produkty, które się na ten prezent nadają, a są to wszelkiego rodzaju dzienniki wdzięczności, bardzo popularne, kolorowanki oczywiście dla dzieci, activity booki, kalendarze na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Wszystkie te produkty, które ktoś może podarować drugiej osobie na święta, to będą te, które się w czwartym kwartale będą świetnie sprzedawać. Więc jeżeli nie masz w swoim asortymencie tego rodzaju produktów, to warto to uzupełnić. Po trzecie, warto mieć również format prezentów tak zwanych last minute, czyli last minute gift. To są prezenty, które ktoś potrzebuje zakupić na ostatnią chwilę, bo zapomniał komuś tam albo niespodziewani goście przyjdą na wieczerzę wigilijną i nie ma dla nich prezentu. W Stanach jest to bardzo popularne, stosują tak zwane właśnie last minute gift i to są zwykle, jeśli chodzi o Amazon K D P, to są cyfrowe właśnie produkty do druku. Cyfrowe notesy, cyfrowe kalendarze, cyfrowe żurnale, cyfrowe joke'i i tak dalej, czyli wszystko to w formie e-booka do druku. Prezent last minute jak znalazł. Po czwarte, bardzo istotny temat, wiele osób o tym zapomina, ale na Amazon wiele osób kupuje po prostu w zestawie. Czyli jeżeli mamy jakiś produkt świąteczny, to uzupełnijmy to portfolio o inne produkty świąteczne powiązane w jakiś sposób z tym naszym produktem. Amerykanie bardzo często właśnie kupują zestawy różnych produktów, które są powiązane w jednej niszy. Na przykład planer plus habit tracker plus notes. To są produkty, które są powiązane ze sobą. Jeżeli będziesz mieć w swoim portfolio właśnie tego rodzaju produkty, różne produkty, które są uzupełniające się, komplementarne albo po prostu są swoją kontynuacją, to bardzo chętnie kupujący na Amazon wkładają ich po prostu do koszyka kilka. Szkoda by było już mieć klienta na listingu, który wrzuca nasz produkt do koszyka i na tym poprzestaje, bo możemy powiększyć dużo, dużo bardziej tą wartość tego koszyka i dzięki temu po prostu zarobić więcej. A nie zrobimy tego, jeżeli nie będziemy mieć wystarczającej ilości produktów. Po piąte, w opisie używaj języka perswazyjnego typowo pod święta, używaj takich sformułowań jak, jak prezent pod choinkę, jak świąteczna radość w formie tam czegoś i pamiętaj o call to action. Na końcu każdego opisu musi być kup teraz i na przykład zaskocz bliską osobę wyjątkowym prezentem. Coś takiego, coś kreatywnego, ale stricte właśnie pod produkty prezentowe, świąteczne, to musisz uwzględnić. No i oczywiście coś, o czym wiele osób zapomina, czyli budżet reklamowy. Musicie pamiętać, że przed świętami te reklamy będą droższe, więc warto rozpędzić tą sprzedaż dużo, dużo wcześniej, kiedy są te kliki dużo tańsze, kiedy C T R są jeszcze nie tak wysokie, natomiast wtedy niższa jest konkurencja na każdy, na każde słowo kluczowe związane ze świętami. Już w tym momencie, a mamy dwudziestego sierpnia, jak nagrywam ten materiał, już są sprzedaże produktów świątecznych, więc teraz już warto podpromować sobie te swoje produkty, żeby w momencie takim kulminacyjnym, szczytowym, kiedy te sprzedaże będą najwyższe, żeby już mieć rozpędzony ten produkt, już mieć ten produkt wypozycjonowany, żeby te reklamy nas nie kosztowały krocie. Czy trzeba reklamować te produkty? No pewnie, że nie trzeba, natomiast każda reklama ma być naszą inwestycją, a nie kosztem, więc jeżeli wydajemy na reklamę sto dolarów, a wraca do nas trzysta dolarów, to chcemy wydawać jak najwięcej tych dolarów na reklamę, żeby wróciło do nas jak najwięcej pieniędzy. A to zrobimy tylko wtedy, kiedy będziemy mieli tą reklamę przygotowaną odpowiednio wcześniej, bo kiedy wyjdziemy z Amazon Advertising w listopadzie, czy w grudniu, no to już tam nie będzie co zbierać, a koszty tej reklamy po prostu zabiją nasz zysk. Więc przygotuj sobie budżet reklamowy, zaplanuj dobrze tę kampanię i mm, dobierz odpowiednie słowa kluczowe właśnie związane ze świętami. I tyle, jeśli o to chodzi. Jak wdrożysz te wszystkie pięć kroków, to zapewniam Cię, że Twoja sprzedaż mile Cię zaskoczy w tym czwartym kwartale. Już teraz powinieneś zacząć z tym działać, mimo tego, że jest ciepło, mimo tego, że się nie chce, mimo tego, że jest lato, wakacje, to już w tym momencie powinieneś czy powinnaś wziąć to pod uwagę i pracować nad produktami właśnie na Boże Narodzenie. I małe P S ode mnie. Jest jeszcze taki drugi mini szczyt właśnie w grudniu, już po świętach, w tej przerwie międzyświątecznej, kiedy to ludzie kupują produkty na rok dwa tysiące dwudziesty szósty, więc wszelkie ka-, planery <laughs> na siłownię, kalendarze, książki o zdrowiu, jakieś habit trackery, czyli te wszystkie rzeczy połączone z naszymi planami, z celami i tak dalej, to będzie szło jak świeże bułeczki, więc warto też mieć w swoim portfolio tego rodzaju produkty już na rok dwa tysiące dwudziesty szósty, bo styczeń będzie właśnie jak zwykle co roku pod znakiem takich właśnie produktów, czyli wszelkie rodzaje produkty, które motywują, wszelkie, y, trackery na siłownię, y, i tak dalej, to wszystko będą produkty, które w styczniu będą kupowane na pęczki. Dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że materiał się przydał. Dajcie znać pod spodem, jak przygotowujecie się Wy do czwartego kwartału. Trzymajcie się, na razie, hej.